Zamiast marudzić, popieraj pan każdego, to list do mnie, kandydata spoza obecnego bandyckiego układu, a tylko Nawrocki, na jednym tchu, ten ktoś tak napisał, ma szansę wygrać z Trzaskowskim. Tyle w temacie, szczęść Boże. Bóg zapłać. Nie ma sensu teraz tak myśleć. Takie myślenie nabierze być może sensu w kwietniu albo w maju, gdy już część kandydatów się wymorduje, wylosuje, coś się zmieni. Natomiast na obecnym etapie to jeszcze nie teraz. Zamiast marudzić, popieraj każdego kandydata, bez względu na to, jaki jest, obojętne, zabił matkę żelazkiem, nieistotne, popieraj go, bo jest tylko Nawrocki ma szansę wygrać z Trzaskowskim. No nie. Na razie uważam, jest potrzebne nie popieranie na ślepo jednego kandydata, tylko bunt w narodzie. Po to, żeby kandydat, każdy, był dociskany przez naród. Nawrockiego należy krytykować. To nie jest tak, że to od razu pomaga Trzaskowskiemu. Należy go krytykować za różne rzeczy, których Trzaskowski nawet nie dotknie. No na przykład za zbyt miałki stosunek do Ukrainy. Chcemy, żeby on się opowiedział. Chcemy, żeby ten kandydat, na którego mamy chrapkę, który ostatecznie pewnie będziemy głosowali na niego. Jeszcze tego dzisiaj nie wiemy, ale tak nam się dzisiaj wydaje. Tego kandydata trzeba wziąć na celownik i trzeba go dłubać w nim właśnie, dociskać go. Chodzi o to, żeby on się wyrobił od dociskania przez naszą stronę. Trzaskowski go będzie dociskał o te same sprawy, o stosunek do Ukrainy, o stosunek do Wołynia i tak dalej. Tylko będzie go naciskał zupełnie inaczej niż my. My chcemy go naciskać po to, żeby on się przesunął bardziej na prawo, a Trzaskowski będzie tego samego kandydata Nawrockiego dociskał, żeby się przesunął w stronę środka. A, to ty nie popierasz związków takich czy innych, będzie mu zarzucał. A, nie popierasz wystarczająco mocno Ukraińców w Polsce. A, to i tamto. Takie gadanie Trzaskowskiego będzie powodowało, że Nawrocki się przysuwa do centrum, bo będzie chciał odpowiedzieć jakoś, nie wprost, na te zarzuty Trzaskowskiego. Nie, nie, ja tu jestem za Ukrainą, ja jestem za Unią Europejską. PiS to robił cały czas. Dlatego właśnie pan Cejrowski i cała spółka, która teraz słucha, powinniśmy z odwrotnej strony naciskać na pana Nawrockiego, żeby on musiał publicznie wypowiedzieć pewne słowa, których się nie da cofnąć. Na przykład naciskany przez nas powie: no tak, widzę, że przestało nam się opłacać siedzenie w Unii Europejskiej. Jeżeli on będzie tylko przez Nawrockiego atakowany, to będzie cały czas mówił: nie, nie, no my nie chcemy wychodzić z żaden polexit. Natomiast jak będzie atakowany Nawrocki, przez tę stronę, to on też się poczuje odważniejszy, bo poczuje siłę tej strony, która mówi, ale ja chcę wyjścia z Unii. Czy ma pan dla mnie też jakąś ofertę? Ja chcę wyjścia Ukraińców z Polski. Ja chcę, żebyśmy nie oddawali broni na Ukrainę. Czy pan ma dla mnie też jakąś ofertę? I on wtedy, jak usłyszy krytykę z tej strony, to nagle być może da nam jakąś ofertę.